Siemanko, siemanko, dzisiaj troszeczkę inny sposób e, omawiania N F T Newsów. Zapraszam od razu i lecimy z tym koksem. Na starcie mamy Real Fevr i bardzo ważna informacja, e, zakup tutaj e, za fiaty na rampie już działa. Jak widzicie, macie tutaj możliwość zakupu Fevra i B N B poprzez Apple Pay, Revolut, Mastercard, przelewy SEPA i Visa. Dla mnie to jest bardzo ważna informacja odnośnie Real Fevr, bo to pozwala, żeby tutaj do tego projektu dołączyły osoby, które mają mniejsze pojęcie o kryptowalutach, bardziej posługują się tutaj tradycyjnymi walutami i to też pozwoli, tak jak w Sorare, na dostęp do większej liczby graczy, większą adopcję. Co za tym idzie, w mojej opinii, ja dalej tutaj zamierzam załadować się troszeczkę w token Fevr, ale również też trzymać nadal swoje momenty i uważam, że tutaj trzeba być jeszcze bardziej cierpliwym, a zostaniemy wynagrodzeni. Kolejny projekt, o którym warto powiedzieć, to jest Meta Soccer i tutaj mamy giveawaya. Pamiętajcie, że token będzie listowany szesnastego grudnia i tutaj macie giveaway w postaci dziesięciu tysięcy tokenów M S U dla dziesięciu zwycięzców. Bardzo proste rzeczy, wystarczy pofollowować, zretweetować, polajkować, otagować dwóch znajomych, no i dodać się do Telegrama i Discorda. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to zapraszam serdecznie, być może wśród Was zostanie rozlosowanych tych dziesięciu zwycięzców. Ważna też informacja odnośnie Meta Soccer, macie szczegółową roadmapę, tutaj macie informację, co będzie zrobione w pierwszym kwartale, w drugim oraz trzecim. Natomiast pierwszy kwartał już jest bardzo fajny, rozpisane, co planują w styczniu, czyli ostatnia wyprzedaż ticketów, mintowanie scoutów i też potem będzie tych scoutów można stakować. W lutym rozpocznie się scouting, czyli pewnie wyszukiwanie graczy. Na przełomie marca i kwietnia powstanie marketplace dla naszych scoutów i zawodników. No i pierwsze P V E w alfa wersji. Także myślę, że warto cały czas inwestować w ten projekt. A bardzo ważna rzecz, jeżeli chodzi o Meta Soccer, to w środę tutaj odbędzie się A M A, natomiast będę jeszcze Was informować i zapraszam tutaj serdecznie na naszą grupę Meta Soccer Polska na Telegramie. Jeżeli chodzi o tą grupę, to tradycyjnie macie wszystkie informacje tutaj na dole pod linkiem, jeżeli chodzi o ten film oraz o wszystkie inne filmy. Jeżeli chodzi o Sorare, to pamiętajcie, tutaj ja polecam zawsze ustawianie składów dużo, dużo wcześniej, zrobienie to przed kolejką środkową, czyli w środku tygodnia, wykonanie tego najlepiej w poniedziałek, natomiast przed kolejką weekendową, gdzie to się kończy zazwyczaj w piątek, różnie to bywa, czasami o jedenastej, czasami o dwunastej naszego polskiego czasu, to polecam wykonywanie gdzieś to maksymalnie w czwartek. Dzięki temu mm, możecie e, w piątek poprawiać składy. Ja zazwyczaj to e, wykonuję poprzez e, sprawdzenie, czy aktualni gracze, których umieściłem do składów, e, będą tutaj e, dysponowani i wezmą udział w meczu. Natomiast tutaj Sorare chciało podziękować, pamiętajcie, że też jest liga meksykańska, jest kilka zespołów, no i podziękować, pogratulować w zasadzie Atlas F C, które po siedemdziesięciu latach zdobyło e, tytuł w lidze meksykańskiej. Także serdeczne gratulacje również tutaj od naszego e, kanału. E, Kolejna informacja, Metastrike, projekt, który obserwujemy. Macie informację, że I D O zostało przesunięte, e, także jeszcze nie podali do dokładnej daty, natomiast dalej będziemy obserwować ten projekt. Jest to projekt związany, można powiedzieć, e, z trochę podo-, podobny do Counter Strike'a, natomiast wszystko osadzone na blockchainie, więc jest duża szansa, że będzie ten projekt miał ogromnego e, hype'a. Kolejna informacja, macie tutaj od Walking Dead, e, że zaczynają a, współpracować e, z Gala Games i tutaj ma powstać e, taki gra mu-, multiplayerowa, czyli z, z większą liczbą graczy, gdzie będziemy mogli współpracować e, i wszystko się odbędzie na Gala Games. W mojej opinii, e, tutaj ja się po, po informacjach od Moćka, no niestety nie zapakowałem, Gala bardzo fajnie e, urosła, natomiast jeżeli oni będą dowozić te swoje projekty, to obecna nawet kwota, w mojej opinii uważam, że to cały czas jest dobry moment na to, żeby zakupić ten token, bo w stosunku do takich metaversów jak e, Decentraland czy Sand, to jeszcze jest token e, bardzo, mm, bardzo nisko, że tak powiem, e, osadzony. Obecnie chy-, chyba w okolicach pięćdziesięciu centów, więc warto obserwować i ewentualnie e, kupować poziomami, bo jeżeli te projekty zostaną dowiezione, a tutaj, e, czy to jeszcze w, w tym roku, czy w przyszłym, to ten token na pewno będzie e, rósł w siłę. Mamy też informację od Colonize Mars, e, już wszystko jest że tak powiem, znane. Mm, dwudziestego grudnia o godzinie naszego czasu, e, osiemnastej będzie sprzedaż, e, tutaj kolejnych paczek. No i te paczki, e, będzie tylko można kupić za token Martia, więc albo teraz się pakujecie, albo jeżeli już stakujecie swoje karty, no to będziecie, e, e, mogli poprzez, e, z-, zarobione Martie zakupić paczki. Ewentualnie wiem, że część z Was już się pozbyło części paczek, po prostu być może ten token Martia na tyle urośnie, że będziecie mogli go w rozsądnych kwotach, e, sprzedać. E, lecimy dalej. E, Cyber, e, Trade Metaverse, e, tutaj, e, macie bardzo ważną informację. To jest jeden z projektów takich metaversowych, e, który jest przeze mnie obserwowany. I tutaj jest bardzo ważna informacja, że siedemnastego grudnia będzie można, e, na żywo go kupić, e, takiego Mystery Boxa. E, cena niewielka, bo około dwieście dolarów, natomiast warto spojrzeć, co się będzie znajdować w tych, e, metaboxach. E, tutaj będzie około tysiąc, e, N F T-ków, e, związanych z pojazdami. E, jeżeli chodzi, e, o unikalność, no to normalne, czterysta osiemdziesiąt, e, fightersów. Em, w, tutaj jeżeli chodzi o, o poziom rare, no i dwudziestu bossów, e, super, super, e, rare, e, dosyć ciekawa nazwa, podwójna s-, super, ale okej. No i myślę tutaj, e, sam projekt, e, pisze, że to będzie gdzieś tak jeden, e, taki zrzut, e, pozostałe, e, będą na pewno w wyższych, e, kwotach, więc to jest szansa też, e, jakby na pierwszy za-, zarobek w tym, e, metaświecie, bo potem będzie można korzystać, e, z tych, e, N F T-ków, e, kiedy projekt zostanie, e, włączony. Myślę, że p-, tutaj, e, wkrótce postaram się też, e, nagrać jakiś film informujący, e, o co chodzi w tym, a, projekcie. E, lecimy dalej. Mamy informacje odnośnie, mm, z, Sportfi, e, I D O. E, macie informację, że, e, tutaj na B S C Launch odbędzie się pomiędzy, e, dwunastym a czternastym, w zasadzie cała, e, whitelista. Mm, i tutaj, e, cena sprzedaży tokena, e, dziesięć centów. E, cała sprzedaż, e, odbędzie się piętnastego, e, grudnia. To jest projekt, e, w którym startowaliśmy, e, wspólnie z Hussars Ventures. No więc, e, tutaj czekamy na te I D O, które ma się odbyć, a następnie a zobaczymy, na której giełdzie będzie to wszystko listowane. Kolejna, e, informacja albo e, kolejna szansa na wygranie nagród. Możecie tutaj, e, wytypować, e, która z giełd, e, na którą z giełd wejdzie tutaj, mm, League of Ancients, e, na którą z giełd, e, scentralizowany.
Tak, i tutaj macie do podziału tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt dolarów wartych w, w N F T, więc wystarczy tutaj napisać, jaką giełdę uważacie, że zostanie wprowadzona, jeżeli chodzi o token L O A. No i ja polecam oczywiście wszelkie takie giveawaye dostaniecie na moim Twitterze w jednym tweetie, także polecam odwiedzać mojego Twittera. Jeżeli chodzi o kolejny projekt, to macie tutaj informacje odnośnie Try Hards i w jaki sposób będzie się odbywać ten konkurs, tak zwana piniata. Trzeba będzie posiadać i zakupić i posiadać specyficznego fanatika. No i snapshot będzie robiony tutaj dwudziestego grudnia. Wtedy będzie można przejść na kolejny level. Tutaj mieliście losowanie, natomiast są wyniki tego losowania. Jeżeli chodzi o Fanatic, to jest Mona z Ape frakcji, quality jakikolwiek, no i snapshot będzie robiony dwudziestego grudnia o, o godzinie osiemnastej. Także jeżeli chodzi o Try Hards, to jest bardzo dobry moment na zakupienie takiego fanatika, ewentualnie próba wylosowania go w boksie. Obecnie boksy kosztują około stu trajów, natomiast sama wartość traja bardzo mocno spadła i to jest około dwadzieścia dziewiętnaście centów, cena się mocno waha, więc ja już gdzieś tam zakupiłem trzy skrzynki i polecam próbować też dokonywać takich zakupów, bo już same posiadanie takiego fanatika pozwala Wam stakowanie i pasywne zarabianie trajów. Jeżeli chodzi o takie ważniejsze rzeczy, to też zapraszam na kanał Muadiba, który przedstawił, jak wygląda, z czym się wiąże projekt Moon Mining H trzy. Także warto tutaj obejrzeć ten film, serdecznie polecam. Pamiętajcie, że tutaj sporo mieliśmy dropów od od Mastera, jeżeli chodzi o paczki i karty. No i też macie różne cykliczne zakupy. Pamiętajcie, że w tym projekcie na razie są dostępne paczki, które na ten moment nie mają żadnych właściwości. Natomiast też to jest jakieś wsparcie do rozwinięcia tej gry. Z tego co dobrze pamiętam, to ten projekt ma gdzieś tam dopiero wystartować bodajże w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, ale sami obejrzyjcie film i przekonajcie, z czym to się wiąże. Tak jak obiecałem, na sam koniec omówimy sobie nasze tutaj wykresy i macie informacje o projektach gamingowych z dwudziestu czterech godzin, a jak to wszystko wyglądało. I tutaj są zaznaczone tak naprawdę dwa projekty, natomiast jeszcze jak sprawdzimy tę ekonomię, to zobaczycie, że w sumie aż Takiej tragedii nie było, były jakieś tam wzrosty. Natomiast tak jak widzicie, większość jest tutaj na spadkach i w mojej opinii to jest tak naprawdę okazja do zakupów. E, uważam, że to jeszcze nie koniec jakby hossy. E, altcoiny cały czas czekają tutaj w gotowości. I to jest szansa na, w mojej opinii, na dokonanie jakichś kolejnych zakupów i e, przeczekanie i potem e, zarobienie na części z tych projektów e, gamingowych. Natomiast trzeba e, tutaj dokładnie wybierać projekty, z którymi ewentualnie byście mogli zostać na dłuższy czas. Dla mnie to na przykład takim projektem jest Star Atlas, więc aktualnie cały czas token Atlas dokupuję. Cały czas obserwuję token P Y R, bo uważam, że tutaj ten token jeszcze nie pokazał pełni swojej wartości, mimo że już ceny tam się chyba wahały od czterdziestu do pięćdziesięciu dolarów, natomiast teraz jest na bardzo mocnych spadkach. Na pewno token A X S, jeżeli chodzi o Axie Infinity, a również to jest taki token, który warto posiadać, lub ewentualnie S L P, jeżeli chodzi o Axie Infinity, no bo to cały czas w mojej opinii ta gra, która utrzymała się już na jednej bessie, jeżeli będziemy w trakcie bessy, to uważam, że z takim doświadczeniem gra dalej podoła. I teraz mamy ogólne spojrzenie na wykresy, jeżeli chodzi o statystyki w ciągu dwudziestu czterech godzin, jeżeli chodzi o projekty związane z N F T. A jak widzicie, te projekty gdzieś tam się powielają, a jest niewielki spadek na O M I. Natomiast tak jak mówię, wszystko trzeba odpowiednio przeczekać i w mojej opinii, kiedy Bitcoin gdzieś tutaj fluktuuje pomiędzy kwotami jakimiś czterdzieści pięć a pięćdziesiąt tysięcy dolarów, to być może jest szansa, że po prostu cały czas by, będzie tak fluktuował i te pieniądze zostaną przeniesione powoli gdzieś tam do Ethereum lub do altcoinów oraz do wartościowych projektów związanych z Play to Earn. No i na sam koniec przejrzymy sobie, jak to wszystko wygląda, jeżeli chodzi o naszą tokenomię. Jak widzicie, największe spadki dotknęły Space A. Tutaj w ciągu siedmiu dni aż ponad pięćdziesiąt sześć procent. To jest, przypominam, projekt, z którym wchodziliśmy w Huzara. Natomiast jeżeli chodzi tutaj o te spojrzenie, no to mamy prawie nadal od ceny gdzieś tam wywoławczej, jest to ośmiokrotnie więcej. Ja postaram się w wolnej chwili też przyjrzeć się tej grze, ponieważ już jest udostępniona dla wszystkich graczy.
Solchix token w końcu został umieszczony i można go tam odebrać na tych wszystkich launchpadach. Nie wiem, czy to były problemy z Solaną, czy z czym tam. Natomiast z tego co wiem, to wiele osób czeka, na, spodziewało się większego zarobku. Jeżeli chodzi o takie nasze mocniejsze projekty, to tak jak widzicie, Try Hards jest w okolicach dziewiętnastu. P G X bardzo fajnie się nadal trzyma. Jak widzicie, w ciągu siedmiu dni był potężny wzrost i teraz jest realizacja zysków. Token był nawet w pewnym momencie chyba osiągnął swoje A T H w okolicach tam sześćdziesięciu pięciu centów. Tutaj powoli Wanaka Farm troszeczkę się podniosła po wczorajszych spadkach. Natomiast zobaczymy zaraz, czy cokolwiek się tutaj, że tak powiem, w ciągu dwudziestu czterech godzin mocniej uderzyło. Jak widzicie, to co zawsze Wam mówiłem, token Mega to, to jest token, który sobie fajnie fluktuuje. Jeszcze spojrzymy tutaj, jak to wygląda, jeżeli chodzi w ciągu ostatniej godziny, które projekty nam gdzieś tam wzrosły, które spadły. Jak widzicie, Solchix nadal, nadal spadają, natomiast widzicie, że coraz mniejszy jest ten procent, jeżeli chodzi o spadki i coraz więcej projektów gdzieś powoli sobie odbija. Macie League of Ancients, czyli token L O A, tutaj po osiemdziesiąt osiem centów. I jeżeli chodzi o ten token, to tak jak tutaj na, na moim Discordzie był omawiany projekt, no to tak naprawdę już ponad gdzieś tam dolar miał. Jeżeli oni wszystko tutaj dowiozą, to uważam, że ten token też dużo, dużo wyżej może uderzyć. I macie gdzieś tam informację odnośnie Happy Land, czyli ta gra związana z farmerami. Tutaj też token został, w, w, jest po I D O na Polkastarter i został na PancakeSwapie wylistowany. I jak widzicie, macie dziesięcioprocentowe wzrosty. Natomiast na kolejnych tokenach, no to na razie mamy niewielkie wzrosty. Zauważcie w ciągu dnia, jak to wygląda, że te tokeny się podnoszą. I gdzieś tam ja zauważyłem, że w ciągu gdzieś wieczora są jakby kolejne spadki. Tutaj widzicie, Space powoli się podnosi, a Vulcan Forge, Project Quantum, czyli ten projekt, do którego przygotowuję dla Was też również film z omówieniem. No bardzo atrakcyjna cena w mojej opinii i warto się teraz gdzieś tam załadować, żeby potem nie żałować.
To by było na dzisiaj e, wszystko. Ja serdecznie zapraszam Was na nasze grupy społecznościowe. Odwiedzajcie stronę Kryptoekipy. Odwiedzajcie nas na grupie N F T Polska. Pamiętajcie, odnośnie Real Fevra mamy własną grupę, odnośnie Meta Soccer na Telegramie też jest grupa, no i grupa na Discordzie, gdzie omawiamy e, tylko same e, gry. Wszystkie takie linki macie poniżej. Jeżeli jesteście zainteresowani e, Sorare, pamiętajcie, że mamy e, stworzone wszelkie poradniki, jak rozpocząć tą grę. No i zachęcam do e, rejestracji z moich e, linków referencyjnych, dzięki temu wspieracie ten kanał. A jeżeli dojechaliście do tego a, momentu, to dajcie znać poprzez hashtag R C Games. Podobało Wam się, to łapa e, w górę. No i do zobaczenia w kolejnych N F T Newsach. Trzymajcie się, na razie.